You out, flay you alive. One more word.
Cześć, siemano, z tej strony Lawukir, witam was e, na kanale Rise of Metin kropka P L. E, jestem liderem tego kanału, jest dzisiaj ze mną e, D-, P L Disaster dwa tysiące jedenaście i jest on e, jednym z, z pierwszych członków właśnie tego, e, tej, tej gildii, tego zespołu naszego. I po prostu to nie jest gildia, tylko razem ekspimy i T P i T D. I, i chcemy wam dzisiaj powiedzieć o rekrutacji i, e, i o naszych postaciach, więc moja postać to jest Mac, e, Mac i tu, e, na dwudziestym pierwszym z nikiem ja lubię grzybów. E, i jest on Darfem, czyli chyba skrzatem, czy coś w tym stylu, jest on chłopakiem. E, a teraz Diza coś powie o swoim, e, o swojej dziewczynie, <laughs> o, o swoim, e, o swojej postaci, tak.
Cześć, ja jestem Disaster, gram postacią elfem i jestem magiem. No E Q się zgadza, bo mamy dwudziesty, ja mam dwudziesty czwarty, Lawu ma dwudziesty pierwszy.
Więc mamy takie same E Q podobne. No, mam to samo.
No, mamy podobne, tylko że ja mam większy level i gram y, babą, bo lubię. I jestem magiem. I ogólnie E Q tutaj, jak macie w ekwipunku plecak, jak go klikniecie prawym, to macie więcej rzeczy. I ogólnie my taką gildię sobie jakby robimy.
No właśnie, no i ja tu tutaj macie moje E Q, czyli takie same co Diza, podobno.
I taki kanał.
I możecie teraz zastopować odcinek i zobaczyć. Dobrze, więc teraz pokażę
Ogólnie chyba jesteśmy pierwszymi takimi na YouTubie chyba z tego w Polsce.
w Polsce. No, w po-, w pier-, tak. Chy-, i po-, chyba og-, ogólnie na świecie, jeśli chodzi o angielskiego i jeś-, jeśli to jest polska grupa.
Więc
Teraz pokażę wam moją drugą postać Knighta, która też jest Darfem.
no. I intro.
Więc już wam pokazuję.
Gdzie będziesz?
Właśnie nie wiem, ale okej.
Gdzie będziesz?
Cześć, teraz jestem bez Disastera i właśnie pokazuję wam, e, moją postać, e, Darfa. E, mam epickie uszy. Jest ze mną Diza tylko głosowo, tak go nie ma, e, w grze obok mnie. E, pewnie jest gdzieś w grze, tylko nie ma.
A,
E, jest to postać na trzydziestym.
a gdzie się zrespiłeś?
Jest to po-, e, nie wiem, ale, ale jestem po-, mam postać na trzydziestym, e, trzy-, prawie trzydziestym pierwszym.
Gdzie jesteś?
E, i właśnie tutaj, jak widzicie, to, e, robię różne misje, e, tutaj. E, no i mógł, i to jest, e, chłopak, Darf, e, ten trzydziesty level, prawie trzydziesty pierwszy nick, mam epickie uszy. E, więc zapraszam was do rozgrywki z nami. Jeśli nas znajdziecie, to mm, Proszę po prostu napisać na Skype'ie y, J J Crackers, którego macie e, w opisie tego filmu. Więc trzymajcie się, cześć! I powiedzcie, jak wam się podobał taki odcinek. I od razu mówimy, że chc-, y, czy chcecie, musicie być ogarnięci, mieć minimalnie dziesięć lat i no, no w opisie wszystko będzie, e, w opisie kanału też jest.
W opisie wszystko będzie. Intro mamy, więc jest dobrze.
Więc y, to jest rekrutacja i opis naszych postaci. Jak na razie mamy takie levele, pewnie później to się zmieni wraz z E Q. No ja idę na questa, no, no ja się z wami żegnam. Cześć!